Dzień dobry, witam Was. Zapraszam Was na film, w którym będę mówić o niedoborze żelaza w organizmie. Więc jeśli chodzi o niedobór żelaza w organizmie, to tak naprawdę, żeby wiedzieć, jaki jest jego poziom, warto zbadać nie tylko żelazo, ale również ferrytynę, czyli magazyn żelaza w organizmie, tak? Bo może być tak, że żelazo jest na odpowiednim poziomie, a ferrytyny będzie mało, tak? I co ważne, nawet jeśli hemoglobinę mamy w normie, w morfologii, nie znaczy to, że nie mamy problemu z żelazem, tak? Bo pamiętajmy o tym, że każda anemia, każda patologia w organizmie rozwija się stopniowo. Jeśli już mamy problem z niedoborem hemoglobiny, to jest już naprawdę źle. Więc badajmy poziom ferrytyny, to jest taki najlepszy chyba wskaźnik, jeśli chodzi o poziom żelaza w organizmie, faktyczny poziom żelaza, tak? Optymalny poziom ferrytyny u kobiet i u mężczyzn różni się. U kobiet jest to od 40 do 70 nanogramów na mililitr, z tym, że dopiero przy poziomie od 50 wzwyż zaprzestają wypadać włosy. U mężczyzn ten optymalny poziom jest nieco wyższy, około 100, nawet do 120 i to jest takie optimum u mężczyzn. Na co zwrócić uwagę, co może sugerować to, że mamy problem z poziomem żelaza w organizmie, tak? Przede wszystkim wypadanie włosów, to tak jak już mówiłam, minimum 50 musi być ferrytyny w organizmie, żeby włosy nie wypadały, tak? W ogóle stan włosów też będzie miał odzwierciedlenie właśnie, jeśli chodzi tutaj o poziomy żelaza, o poziomy ferrytyny w organizmie. Stan paznokci, tak? Słabe paznokcie, płytki, skóra pod płytką paznokcia blada, tak? Tak samo jak blade śluzówki, warto odchylić sobie dolną powiekę oka, otworzyć usta i sprawdzić kolor śluzówek, tak? Jeśli są blade, to wtedy to może wskazywać właśnie na niedobory ferrytyny w organizmie. Ale także niedobory żelaza mogą przejawiać się jako zaburzenia układu odpornościowego, tak, słabsza odporność, problemy immunologiczne. To też będzie tutaj o tym, na to nas mogło naprowadzać. Zawroty głowy, bóle głowy, łatwa męczliwość, zadyszka, tak, przy wchodzeniu po schodach, czy przy uprawianiu sportu, czy nawet przy zwykłym chodzeniu, tak, też może się pojawić taki objaw. Jak również problemy z sercem, kołatanie serca, zaburzenia rytmu serca też mogą na to wskazywać oraz krwawienie z nosa, tak, u dzieci czy u dorosłych. Warto się temu przyjrzeć. Pierwsze, co się nasuwa, tak, przy niedoborze żelaza i czasami tak też się z takim spotkam, bo naprawdę jeśli chodzi o wyniki badań, które tutaj od Was otrzymuję, to niestety, ale rzadko spotykam się z tym, żeby ktoś miał odpowiedni poziom ferrytyny. Ja sama zresztą u siebie też długo borykałam się z bardzo niskim poziomem ferrytyny w granicach 20-25, chociaż szczerze mówiąc nie jest to aż tak niski, bo często widzę poziomy nieprzekraczające 10.
I troszeczkę pracy to kosztuje, tak, żeby raz, żeby podwyższyć ten poziom żelaza, tak, a dwa, żeby znaleźć właśnie przyczynę, która za tym stoi, bo zawsze szukamy przyczyny, bo z jakiegoś powodu tego żelaza mamy mało w organizmie, tak? A suplementacja żelazem jest ostatecznością, tak? Po pierwsze dlatego, że właśnie nie rozwiązuje przyczyny i często po zaprzestaniu suplementacji problem nawraca, znowu jest niski poziom ferrytyny. Po drugie nasila stres oksydacyjny, a jak stres oksydacyjny, no to wiemy, że blisko już tutaj do nowotworzenia, stany zapalne w organizmie, tak, a tego nie chcemy. Jak i suplementacja żelazem zaburza mikrobiom, tak, to znaczy przybywa nam wtedy tych patogennych bakterii, których no, raczej nie chcemy w naszych jelitach, tak. No ale jakie mogą być przyczyny niskiego poziomu żelaza, niskiego poziomu ferrytyny? Przede wszystkim warto się przyjrzeć diecie, jak ona wygląda, czy nie ma w niej przypadkiem za mało tych źródeł żelaza, czyli za mało głównie tutaj produktów mięsnych, tak, żelaza hemowego. Często taka dieta wegańska, wegetariańska, zwłaszcza jeśli jest źle poprowadzona, źle zbilansowana. Ja sama zresztą kiedyś też długo, przez wiele lat nawet nie jadłam produktów zwierzęcych, nie jadłam ryb, nie jadłam mięsa, nie jadłam jajek, masła i tak dalej. I to też było jedną właśnie z przyczyn tutaj niedoboru ferrytyny, zresztą nie tylko ferrytyny, bo niedobór żelaza czy niedobór B12 to nie jest tutaj główna przyczyna, nie jest to główny jakby tutaj problem w dietach pozbawionych produktów zwierzęcych, tak? Bo są jeszcze inne niedobory, o których się też rzadko mówi. Warto też sprawdzić, czy przypadkiem kawy albo herbaty nie pijecie zbyt szybko po posiłku albo do posiłku, bo to też będzie zaburzać wchłanianie żelaza w organizmie. Jeśli są niedobory ferrytyny, to też przypatrujemy się tutaj krwawieniom z układu pokarmowego, tak? Nawet takie stopniowe, w małym nasileniu krwotoki, na przykład z przewodu pokarmowego, w obrębie przewodu pokarmowego, będą powodować też niedobory ferrytyny, anemię po prostu, tak? Mimo że tej krwi ubywa nam malutko, ale regularnie przez długi czas. Także niski poziom kwasu solnego w żołądku, przyjmowanie inhibitorów pompy protonowej, czyli leki IPP, tak zwane leki, te popularne leki na zgagę, które można zakupić sobie w zasadzie jak cukierki bez recepty, które są nadużywane przez wiele osób, doprowadzają do tego, że też mogą być niedobory żelaza i nie tylko w organizmie. Także zakażenie bakterią Helicobacter pylori, przerost tej bakterii w żołądku będzie powodował, że wchłanianie będzie zaburzone. Również warto się przyjrzeć tutaj zaburzeniom wchłaniania na poziomie jelita cienkiego, ponieważ żelazo jest wchłaniane w jelicie cienkim, więc celiakia, SIBO, różne dysbiozy, grzybica, tak, przerost kandidy, choroba Crohna, wrzodziejące zapalenie jelita grubego. To wszystko będzie tutaj predysponować do tego, że tego żelaza i nie tylko będzie nam w organizmie brakować. Także kwestia pasożytów i to jest pierwsze, co należy tutaj też sprawdzać, zawsze to sprawdzam. Glizdy, tasiemca zwłaszcza, ale każdy pasożyt tak naprawdę ciągnie to żelazo z naszego organizmu, uwielbia żelazo, każdy pasożyt, zresztą nie tylko pasożyty, również wirusy, bakterie, no wyjątkiem może jest tutaj borelia, która raczej tutaj na mangan jest nakierowana, jeśli chodzi o odżywianie.
I u pań warto zwrócić uwagę na problem obfitych miesiączek, ale na to, co stoi za tymi obfitymi miesiączkami, tak? Czy to są mięśniaki, nadmiar estrogenów, endometrioza, tak? Tutaj warto się temu przyjrzeć, tak? Warto też tutaj podkreślić, że zarówno niedobór ferrytyny, jak i nadmiar ferrytyny jest niekorzystny i gdy poziom ferrytyny jest zbyt podniesiony, zbyt wysoko w organizmie, może to świadczyć o stanach zapalnych toczących się w organizmie, na przykład na skutek infekcji pasożytniczych, wirusowych czy bakteryjnych przewlekłych, czy nadmiar wysiłku fizycznego, bo każda nadmierna aktywność fizyczna niedopasowana do naszego organizmu będzie podnosić stan zapalny, będzie generować stan zapalny w organizmie, tak? Więc warto zwrócić na to uwagę. Więc jeśli jest nadmiar tej ferrytyny, to wtedy nie jest ona już, nie traktujemy jej jako wskaźnik poziomu żelaza w organizmie, tak? Tylko szukamy przyczyny nadmiaru ferrytyny i tutaj w obrębie stanów zapalnych, praca wątroby, jelita, tutaj w obrębie tego się poruszamy, tak? No i jak zwiększyć poziom żelaza czy poziom ferrytyny w organizmie? Przede wszystkim dieta, tak? Podroby, wątróbka, mięso dobrej jakości, chociaż jeśli chodzi o wątróbkę, to jestem zdania nawet, że jeśli ktoś nie ma dostępu do ekologicznej, dobrej jakości wątróbki, to nawet warto tutaj sięgać po tą zwykłą wątróbkę, tak? Bo to, co wątróbka ma w sobie, to nawet przewyższa to, że na przykład jest z hodowli takiej konwencjonalnej, tak? Więc wątróbka 1, 2, nawet 3 razy w tygodniu czasami tak będzie korzystna. Wszystko, co czerwone według medycyny chińskiej, bardzo fajnie medycyna chińska mówi o wzmacnianiu właśnie krwi, tak? Temat rzeka, ale generalnie chodzi o to, żeby jeść jak najwięcej tych produktów czerwonych, ciemnych produktów, tak? Daktyle dazao, czyli daktyle chińskie, czy na przykład winogrono ciemne, borówki, aronia, maliny, granat, tak? To wszystko będzie wzmacniać, wołowina, tak? Jeśli ktoś może jeść wołowinę, to jak najbardziej. Również pyłek kwiatowy, kurację pyłkiem pszczelim właśnie, żółtka jaj, w ogóle produkty zwierzęce, wzbogacić swoją dietę o witaminę C, która zwiększa przyswajanie żelaza, tak? Dodawać do posiłków kiszonki, zakwas z buraka, jeśli ktoś na przykład nie toleruje czy nie lubi buraków, bo nie każdy lubi i jakoś niechętnie je zjada, chociaż ja polecam, to zawsze można tutaj korzystać z zakwasu z buraka, natka pietruszki, tak, do każdego posiłku jak najwięcej, nawet 2 pęczki dziennie, słuchajcie, drobno posiekanej, czy w formie takiej utartej w moździerzu, tak, żeby jeszcze więcej tych składników z niej pozyskać, to jak najbardziej, tak. Po miesiączce u kobiet warto właśnie wzmacniać krew tymi produktami, które wymieniłam. W ogóle czas od miesiączki do momentu, przepraszam, od zakończenia miesiączki, właściwie już od trzeciego, czwartego dnia miesiączki do okresu owulacji powinien być takim czasem u kobiet, kiedy skupiamy się na wzmacnianiu krwi, tak? Od owulacji do miesiączki z kolei poruszamy zastoje, bo wtedy mamy fizjologiczną tendencję do zastoju chi, do zastoju energii, do zastoju krwi w wątrobie na przykład, czy w dolnych tutaj częściach ciała, w obrębie miednicy. Z kolei właśnie odżywienie krwi to od czasu tam po miesiączce, nawet od trzeciego dnia miesiączki można już zacząć wzmacniać sobie tą krew, odbudowywać, tak?
No i przede wszystkim skupiamy się na przyczynie, znaleźć przyczynę, czy to układ pokarmowy, czy jakieś krwawienia z przewodu pokarmowego, czy niedoborowa dieta, czy endometrioza, czy zaburzenia w obrębie jelita cienkiego, tak? To wszystko sobie posprawdzać. Jeśli chodzi o suplementację, która będzie tutaj wspierać gospodarkę żelaza, która będzie sprawiać, że to żelazo będzie lepiej wchłanialne i będzie docierać tam, gdzie ma dotrzeć, a nie na przykład do pasożytów czy do wirusów, bakterii, które w sobie mamy, to tutaj polecam laktoferynę, można jeszcze probiotyki wdrożyć, czy maślan sodu, tak? To będzie tutaj bardzo wspierająco działać. Więc słuchajcie, szukajcie przyczyny, nie idźcie ślepo w suplementację żelazem, tak, oczywiście są sytuacje, kiedy jest to konieczne, ale zawsze jak najkrótszy czas i zawsze odpowiednie odżywianie, odpowiedni styl życia i szukanie przyczyny, dlaczego tego żelaza jest mało, tak? I badajcie żelazo, badajcie ferrytynę dzieciom, bo też często niestety, ale są niedobory. U dzieci często niestety tutaj pasożyty będą, zresztą u dorosłych też, ale patrzcie szeroko i szukajcie szerzej naprawdę, bo żeby rozwiązać jakiś problem, to zawsze trzeba szukać źródła tego problemu. Ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia.